Książka oparta jest na źródłach polskich wywiezionych z Rzeczpospolitej w siedemnastym wieku. Szwedzi rabowali wszystko, co im wpadło w ręce. Archiwalia rabowali bardzo chętnie w latach tysiąc sześćset dwadzieścia sześć dwadzieścia dziewięć, a potem w czasie potopu szwedzkiego, czyli tysiąc sześćset pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt sześć, wywieźli z Polski ogromną ilość materiałów archiwalnych. Te materiały archiwalne częściowo zwrócone Polsce w traktacie oliwskim, natomiast sporo zostało jednak. Zostały na przykład korespondencja, korespondencja Stanisława Żółkiewskiego, między innymi listy Jana Karola Chodkiewicza, listy biskupa krakowskiego późniejszego, a wtedy jeszcze zwykłego księdza, czyli Jakuba Zadzika, do Wawrzyńca Gębickiego, ale także listy Wawrzyńca, samego Wawrzyńca Gębickiego, listy Lwa Sapiehy i szeregu innych postaci, które brały udział, które były pierwszorzędnymi aktorami w tych wypadkach. Więc te materiały dotyczące Moskwy, spraw moskiewskich, interwencji polskiej w Moskwie nasunęły mi myśl, żeby zająć się właśnie tymi wydarzeniami, trochę z punktu widzenia tych źródeł, które Szwedzi wywieźli do Sztokholmu i które nigdy do Polski nie, już nie wróciły. Dzięki tym materiałom można było, można było dokładnie opisać polemikę Zygmunta trzeciego z hetmanem Żółkiewskim dotyczącą działań wobec Moskwy. Te, ta, ta polemika dotąd była znana tylko z pamiętników hetmana, Początek i progres wojny moskiewskiej, z tym, że no, musimy pamiętać, że te pamiętniki hetman napisał, no to jest arcydzieło, to jest pomnik literatury polskiej oczywiście, ale to jest równocześnie dzieło, które służyło obronie racji hetmana, czyli hetman pokazywał tam swoje argumenty, swoje racje, natomiast królewskie, no, zdaniem jego już w sposób oczywisty nie, nie były do końca słuszne, prawda, no bo to było spojrzenie subiektywne. Natomiast listy, listy i Żółkiewskiego, i króla pozwalają na, na, na staranniejsze odtworzenie tych, tych argumentów, tych racji. Żółkiewski argumentował, że no, to Polska z Litwą się zrastały, zrastały przez dwieście lat. Najpierw była unia personalna, a realna dopiero w tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, więc blisko po dwóch wiekach, że nie należy spraw przyspieszać, że teraz mógłby królewicz Władysław objąć władzę w Moskwie jako car. Po śmierci Zygmunta trzeciego zostanie na pewno, to było raczej pewne, królem Polski, więc będzie siedział na dwóch tronach, prawda? Na tronie moskiewskim, tronie warszawskim, jako król polski, król Rzeczypospolitej.
W związku z tym będzie, będzie już stan unii personalnej pomiędzy dwoma państwami, pomiędzy Rzeczpospolitą i Moskwą i teraz trzeba będzie spokojnie, pewnie paru wieków, zanim te państwa się zrosną, tak samo jak zrosła się Korona i Litwa. Król na te argumenty odpowiadał, że no dobrze, w porządku, ale on się nie zgadza, żeby wysyłać natychmiast królewicza do Moskwy, ponieważ, ponieważ w Moskwie panuje bałagan, chaos. Kilku carów moskiewskich zostało zamordowanych w wyniku rozruchów wcześniej i on nie ma pewności, czy ten szesnastoletni chłopak otoczony zaledwie garstką Polaków, bo na więcej się Moskale nie zgadzali, przetrwa tam żywy ten eksperyment, prawda? Król mówił inaczej. Król mówił, że ja bym chciał zostać carem moskiewskim, choćby pełniącym obowiązki, choćby to może jakoś tam się nazywało regent, nie regent, i uspokoić to państwo, doprowadzić, doprowadzić to państwo do jakiegoś ładu z tego absolutnego chaosu. I jak to państwo zostanie uspokojone, to wtedy oczywiście królewicz niech zostanie carem i jakoś to y, załatwimy. Na takie rozwiązanie nie godzili się Moskale. No tu jeszcze dochodził sprawa wyznaniowa, prawda? No, królewicz był katolikiem, Zygmunt trzeci na konwersję jego na prawosławie się nie godził. Natomiast Moskale domagali się tego cały czas. Żółkiewski sam nie wiedział, co ma zrobić. Był, był taki dosyć niewyraźny tutaj w swoich oświadczeniach. Król prawdopodobnie, tutaj oczywiście pewności tu żadnej nie mamy, ale król prawdopodobnie rozumował tak, że jeżeli on zostanie carem moskiewskim, to doprowadzi do Unii Kościelnej na wzór Unii Brzeskiej, prawda? Unia Brzeska doprowadziła do tego, że te wielkie obszary Rzeczpospolitej, gdzie dominowała religia prawosławna, więc obszary Białorusi i Ukrainy, stały się obszarami katolickimi, bowiem Kościół prawosławny na tych terenach uznał zwierzchnictwo Rzymu, prawda, i stał się kościołem unickim. Unia Brzeska tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć. Więc Zygmunt trzeci liczył, że w podobny sposób do Unii przyłączy się także prawosławie moskiewskie i wtedy nie będzie problemu. No, królewicz będzie nadal katolikiem, chociaż obrządku wschodniego, no, obrządek to już jest rzecz drugorzędna, prawda? Liczy się, liczy się ta przynależność do kościoła, do kościoła yy, katolickiego i prawdopodobnie taki był tok rozumowania króla. Yy, Żółkiewski no, sam nie wiedział już, co ma, co ma robić, był zdezorientowany. W końcu no, wiemy, że, że po zajęciu już Moskwy przez Polaków, bo bojarzy sami poprosili, żeby, żeby Moskwę zająć, bo czuli się bezpieczniej przy poparciu załogi polskiej.
Po zajęciu zostawia dowództwo nad wojskiem Aleksandrowi Gosiewskiemu, a sam jedzie do króla pod Smoleńsk tłumaczyć mu swoje racje, co zresztą nie przynosi, nie przynosi większych, nie przynosi większych efektów. Potem wiemy, że następuje pierwsze powstanie antypolskie Lapunowa, tak zwane pierwsze opołczenie, potem drugie opołczenie, powstanie, potem oblężenie Moskwy już bardzo ścisłe w tysiąc sześćset dwunastym roku i w końcu kapitulacja w listopadzie. Akt kapitulacyjny przewidywał, że wojska polskie wyjdą z Moskwy w zwartych szykach ze sztandarami i łupami i wrócą do Rzeczpospolitej. No, podpisali tą umowę, po czym po otwarciu bram wszyscy zostali wymordowani. Prawie wszyscy. Zostało, zostało trochę najważniejszych oficerów, których zachowano przy życiu, żeby uzyskać za nich okup. Więc tak się skończyły rokowania, rokowania kapitulacyjne z Moskwą, z, z, z Rosjanami wtedy. Więc wszystko to było tragiczne. Ta wojna, wojna przeszła w stan permanentny, długi, długi, w końcu zakończony sukcesem Polski w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku. Wojna polsko-moskiewska przeszła w tryb już taki przewlekły, prawda? Przewlekły, działania wojenne toczyły się przez wiele lat. W tysiąc sześćset dziewiętnastym roku został zawarty rozejm, który przyniósł Polsce duży przyrost terytorialny, terytorialny, no, przyłączono ziemię smoleńską, siewierską i czernichowską. Smoleńsk król zdobył jeszcze w tysiąc sześćset jedenastym roku i to trzeba oddać, że to po, po bitwie pod Kłuszynem był drugi ogromny sukces wojsk polskich, w tym już Żółkiewski nie uczestniczył. Zasadniczą rolę przy zdobyciu Smoleńska w tysiąc sześćset jedenastym roku odegrała inna postać, też zresztą godna opisania, kawaler maltański Bartłomiej Nowodworski, który znał się na wysadzaniu twierdz w powietrze i wysadził mury Smoleńska, podkładając umiejętnie beczułkę z prochem. Beczułkę z prochem. Kawaler maltański Bartłomiej Nowodworski wywodził się zresztą z powiatu tucholskiego, był z Pomorza, żeby było ciekawiej. No, na pewno nowym elementem tej książki jest właśnie opis tego, tej polemiki pomiędzy królem a, a hetmanem, opis tej, tego tragicznego zawikłania, wymiany argumentów w stylu trochę szekspirowskim. I król ma rację, i, i Żółkiewski ma rację. No, nic dobrego z tego nie, nie wynikło. Chyba okoliczności przerastały jednego i, drugiego. Chyba zrealizowanie planów i króla, i hetmana było już niestety niemożliwe. W młodości, w młodości on nie pełnił jakichś ważnych funkcji, uczył się, prawda, uczył się u boku swojego ojca, swojego brata, także u boku przede wszystkim zapewne Jana Zamoyskiego, ale już wtedy, już wtedy wyróżniał się poświęceniem, wyróżniał się, wyróżniał się umiejętnościami na polu walki, umiejętnościami dowodzenia. Później, później, gdy już awansował na, na hetmana polnego, to można powiedzieć, że wyróżniał się pracowitością i to, i to może trochę wynikało z istoty tej funkcji, bo hetman polny to była taka, taka postać trochę, trochę do ciężkiej roboty. Hetman Wielki Koronny był jego zwierzchnikiem, jak jakieś ważne wyprawy wojenne, jakaś wojna o dużej randze się toczyła, no to on wtedy wkraczał do dzieła, ale to wcale nie było takie częste. Tymczasem hetman polny musiał czuwać nad bezpieczeństwem granic południowo-wschodnich, gdzie bez przerwy najeżdżali Tatarzy, bo Tatarzy to za punkt honoru uważali, żeby raz w roku sobie najechać, prawda, wziąć ludzi w jasyr i sprzedać gdzieś na rynku w Stambule, co, co było tragedią już życiową właściwie dla, dla tych ludzi, ich rodzin, więc tam trzeba było pilnować bezpieczeństwa tych kresów południowo-wschodnich przed Tatarami, a to było zadanie hetmana polnego, który był zwierzchnikiem wojsk kwarcianych, które właściwie tymi sprawami się zajmowały. Więc on musiał tam siedzieć po prostu miesiącami, latami wręcz na tym Podolu i yy, pilnować, yy, pilnować tych yy, rzeczy. Mamy, mamy też etap, yy, etap tych yy, wojen moskiewskich i to, to właściwie było takie rozwinięcie skrzydeł. Hetman, hetman równocześnie z działalnością wojenną prowadzi działalność dyplomatyczną. Znaczy nie było to w Polsce niczym dziwnym, niczym nienormalnym. Zwłaszcza hetmani wielcy, koronny czy litewscy, to mieli nawet, nawet to było normalne, że, że, że oni się zajmują też dyplomacją. Hetman Wielki Koronny na przykład miał prawo zawierać nawet umowy międzynarodowe z krajami multańskimi. Król, król koniec końców musiał to zatwierdzić, ale zazwyczaj to robił po prostu. Więc z Mołdawią, Wołoszczyzną czy z Siedmiogrodem mógł, mógł prowadzić rokowania dyplomatyczne, mógł zawierać ugody, które potem zazwyczaj zatwierdzane przez, przez króla czy przez Sejm funkcjonowały. Hetman Wielki Koronny prowadził także politykę, politykę zagraniczną w odniesieniu do Turcji także faktycznie. Więc to były, no już nie mówiąc o Tatarach, to, to były uprawnienia daleko idące. Zwracam uwagę, że, że Żółkiewski pełnił funkcję hetmana polnego przez szereg lat, gdy nie było hetmana wielkiego, więc właściwie to na niego też, też spadały te, te, te zagadnienia dyplomatyczne, te, te zagadnienia wielkiej dyplomacji. No faktem jest, że, że idąc na Moskwę w tysiąc sześćset dziesiątym roku podjął się trochę na własną rękę działalności dyplomatycznej, o co król zresztą miał do niego pretensje, bo ta umowa z Gregorem Wałujewem pod carowym Zajmiszczem, najpierw, w której już było napisane, że królewicz Władysław zostanie carem moskiewskim, a potem przede wszystkim ta wielka umowa z bojarami zawarta pod Moskwą dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc sześćset dziesiątego roku, no to to był przejaw działalności dyplomatycznej i on, on był dyplomatą dobrym, on umiał rozmawiać, on wczuwał się także w rację swoich partnerów z bojarami moskiewskimi, dyskutował jak równy z równym, a równocześnie no, rozumiał ich wrażliwość, rozumiał ich argumenty, oni go bardzo cenili zresztą. No, faktem jest, że okoliczności trochę przerosły hetmana, przerosły wszystkich właściwie. To, co się potem wydarzyło, czyli no, z jednej strony zajęcie Moskwy, a z drugiej strony oblężenie tej Moskwy, powstania, tak zwane pierwsze opołczenie, drugie opołczenie w, w państwie moskiewskim, w końcu kapitulacja Moskwy w tysiąc sześćset dwunastym roku, to wszystko zaprzepaściło szansę na, na osadzenie królewicza Władysława na tronie. No także, także sprzeciw Zygmunta trzeciego, żeby szybko tego królewicza posłać na tron carski. Jak już mówiłem, nie było to takie proste, nie było to takie jednoznaczne. Zygmunt trzeci miał swoje racje. Miał swoje racje, że, że nie zgadzał się, żeby tego młodego, szesnastoletniego chłopaka wysyłać do tego państwa moskiewskiego, gdzie panował straszliwy chaos i bałagan. Bał się, że pośle chłopaka po prostu na, na śmierć i niestety były to obawy bardzo, bardzo yy, uzasadnione. Więc Żółkiewski, yy, Żółkiewski potrafił być, yy, być także świetnym yy, dyplomatą. Faktem jest, że ten, ten instynkt i dyplomatyczny, i, I także militarny go trochę zaczął zawodzić pod koniec, pod koniec życia. Był już człowiekiem starym na ówczesne warunki. No dzisiaj, dzisiaj byśmy nie nazwali go starym, wtedy, wtedy już niestety tak. I za tym szła pewna zachowawczość, powściągliwość, niechęć do ryzyka, zamiłowanie do starych rozwiązań. Okazywało się, że te stare rozwiązania, które były świetne jeszcze za czasów Jana Zamoyskiego, prawda, co było dobre w roku tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym, już w roku tysiąc sześćset dwudziestym nie było wcale takim, takim zagraniem skutecznym, więc to wszystko, to wszystko się okazywało, okazywało już no takie trochę schyłkowe. Hetman, hetman był już zmęczony, prawda.